Dear sisters, dear friends, I warmly thank you for inviting me to your event in Warsaw, but due to previous engagement in Hungary, I'm not able to join you.
Drogie siostry i drodzy przyjaciele, dziękuję za zaproszenie na waszą konferencję w Warszawie, ale ze względu na wcześniejsze zobowiązania na Węgrzech nie będę mogła być z wami.
However, I would like to underline my support of this conference. I am particularly sad not to be able to join this first S L D Women Conference, as this is a strong and motivating signal for all women from S L D and women in Poland.
Chciałabym jednak wyrazić swoje poparcie dla tej konferencji. Jest mi przykro, że nie mogę być na tym pierwszym Sejmiku Kobiet S L D, który jest silnym i motywującym sygnałem dla kobiet z Sojuszu Lewicy Demokratycznej i wszystkich kobiet w Polsce.
I hope this is not a one-off meeting just for International Women's Day, but that women are celebrated and are an integral part of S L D, that women are represented at all levels of S L D decision-making, representing and policy-making, that gender equality is not only a figure for today's International Women's Day headlines, but that is a true and fundamental value and policy priority of S L D all year long.
Mam nadzieję, że nie jest to jednorazowe wydarzenie z okazji Dnia Kobiet i że kobiety są doceniane, stanowią inteligentną część i są reprezentowane na wszystkich poziomach Sojuszu Lewicy Demokratycznej w zakresie podejmowania decyzji i kształtowania polityki, a także, że równość płci nie jest tylko hasłem z okazji Dnia Kobiet, ale jest ona prawdziwą i fundamentalną wartością oraz priorytetem dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej przez cały rok.
I believe that tackling the issue of violence against women is a good start, since violence against women is one of the most widespread violations of women's rights in the European Union.
Wierzę, że podjęcie kwestii przemocy wobec kobiet to dobry początek. Przemoc wobec kobiet stanowi najbardziej powszechny przykład łamania praw kobiet w Unii Europejskiej.
Let me quickly recall some alarming facts and figures of violence against women in the E U.
Pozwólcie, że przywołam alarmujące statystyki na temat przemocy wobec kobiet w Unii Europejskiej.
forty-five percent of women in Europe suffered from men's violence. ninety-five percent of all acts of violence taking place within the home are against women in Europe.
czterdzieści pięć procent kobiet było ofiarami przemocy ze strony mężczyzn, dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich aktów przemocy wobec kobiet ma miejsce w domu.
Seven women die every day from male domestic violence.
Siedem kobiet dziennie umiera w wyniku przemocy domowej, siedemdziesiąt dziewięć procent ofiar handlu ludźmi jest sprzedawanych w celu wykorzystania seksualnego, przy czym ponad osiemdziesiąt procent ofiar stanowią kobiety.
seventy-nine percent of victims of trafficking are trafficked for sexual exploitation. More than eighty percent of these are female. How can we accept this situation in the twenty-first century? The European Union must be a space of freedom and democracy, where the human rights of women and men are respected and guaranteed.
Jak możemy godzić się na taką sytuację w dwudziestym pierwszym wieku? Unia Europejska musi być miejscem wolności i demokracji, gdzie prawa człowieka, kobiet i mężczyzn są szanowane i gwarantowane.
Violence against women is intolerable from a human rights perspective, but also has a huge cost that the E U cannot afford.
Przemocy wobec kobiet nie można tolerować z perspektywy praw człowieka.
We estimate violence cost at sixteen billion euros per year, amounting to one million euros every half hour.
Ma ona też wysoką cenę, której Unia Europejska nie jest w stanie płacić. Szacunkowe koszty związane z przemocą wobec kobiet to sześćdziesiąt miliardów euro rocznie, jeden milion euro co pół godziny.
Therefore, tackling violence against women should become the number one priority of the European policy, political agenda.
W związku z tym P E S Women prowadzi kampanię na poziomie Unii, wywierając naciski na komisarz Reding, odpowiedzialną za ochronę praw kobiet.
This is why P S Women is campaigning at a European level to put pressure on E U Commissioner Reding, responsible for women's rights. We demand, like the European Women's Lobby, to have a European year dedicated to end violence against women, as well as a comprehensive strategy at the European level on addressing violence against women, as promised by Missus Reding in March two thousand ten.
Wraz z Europejskim Lobby Kobiet domagamy się organizacji Europejskiego Roku Walki z Przemocą wobec Kobiet oraz szeroko zakrojonej strategii walki z przemocą na poziomie całej Unii Europejskiej, co pani Reding obiecała w marcu dwa tysiące dziesiątego roku. Poza praktycznymi propozycjami apelujemy też do instytucji Unii Europejskiej, aby zagwarantowały fundusze na cele obrony praw kobiet, jak na przykład program Daphne.
Apart from these very practical proposals, we also want to call on European institutions to secure funding for issues related to women's rights, such as the Daphne program. The economic crisis must not be used as an excuse to cut the funds dedicated to vital issues of tackling violence against women and protecting women victims.
Kryzys gospodarczy nie może być wymówką do ograniczania funduszy na walkę z takimi problemami jak przemoc wobec kobiet i ochrona ofiar przemocy. Wiem, że brak praw reprodukcyjnych i seksualnych jest także w programie obrad jako element walki o prawa kobiet.
I know that the lack of sexual and reproductive rights is also on today's agenda as a form, as a form of violence against women's rights.
P S Women zawsze promowało podejście pro-choice, uwzględniając możliwość podejmowania świadomych decyzji i otrzymywania profesjonalnej opieki.
P S Women has always promoted the pro-choice approach based on an educated, well-informed and professionally accompanied resource.
Chciałabym zapytać wszystkie kobiety i wszystkich mężczyzn, czy chcemy wrócić do przeszłości, czy też chcemy postępu?
Therefore, I ask you, all the women and men around the world, do, do we want to go back to the past or do we want progress?
Czy chcemy, aby kobiety miały wybór, czy też aby dyktowano im, co mają robić?
Do we want women to have their own choice or women to be dictated as to what they have to do?
Postęp dla kobiet jest możliwy, tylko jeśli zwalczymy przemoc wobec kobiet i wsteczne zapędy konserwatystów oraz jeśli połączymy siły postępowe i feministyczne.
The progress for women is only possible if we combat gender-based violence and the conservative backlash, and if we gather together, all of you here today, as progressive and feminists.
Ponadto eliminacja przemocy i zapewnienie praw reprodukcyjnych i seksualnych przyczynią się do większej niezależności ekonomicznej kobiet.
Moreover, eradicating violence and ensuring sexual and reproductive rights contribute towards women's economic independence.
Pod tym względem ta konferencja to doskonała możliwość połączenia sił kobiet i mężczyzn, aby dyskutowali oni nad tymi kluczowymi zagadnieniami i formułowali wspólne, postępowe poglądy na temat równości płci i praw kobiet.
In this regard, this conference is a good first opportunity to bring women and men together to discuss these crucial issues and to formulate common progressive views on advancing gender equality and women's rights.
Życzę Wam udanej konferencji i czekam na wspólne inicjatywy, jak zwalczanie handlu kobietami w kontekście Mistrzostw Euro dwa tysiące dwanaście.
I wish you a fruitful event and look forward to our future cooperation on combating violence trafficking with women in the context of the Euro Cup.